To one mają szansę naprawdę realizacji. Marzyłoby się nam jako samorządowcom, żeby tych projektów, szczególnie projektów systemowych, które w zdecydowany sposób dotyczą wszystkich i, i poprawiają kolejne sfery życia, żeby było jak najwięcej. Ja odniosę się tylko do jednego projektu, mianowicie modernizacji kształcenia zawodowego na Dolnym Śląsku, projektu systemowego, który był z części miękkiej, ale, ale i również z części, z części twardej, gdzie tu ukłon w stronę pana marszałka Jerzego Łużniaka, który spowodował, że sytuacja szkolnictwa zawodowego w Polsce na Dolnym Śląsku jest najlepsza. My jesteśmy przygotowani i do reform. Ja powiem tylko w ten sposób. Powiat bolesławiecki, który był jeden, który miał jedno z dziewięciu centrów, otrzymał kwotę ponad siedem milionów złotych. Ja myślę, że słychać mnie. Ponad siedem milionów złotych na pomoce naukowe w czterech, w czterech branżach. Mechanicznej, mechatronicznej, samochodowej, budowlanej, a w zasadzie piąta również i, i hotelarska. Te siedem milionów, mimo że nasza oświata ponadgimnazjalna przez kolejne lata jest albo najlepsza, albo w pierwszej trójce, jeżeli chodzi o zdawalność matur i zdawalność egzaminów zawodowych, co znaczy, że jest dobrze doinwestowana, to te siedem milionów zajęłoby nam osiemdziesiąt lat. Gdybyśmy chcieli kupić ten sprzęt, ten sprzęt, który w tej chwili posiadają nasze, nasze pracownie, nasze szkoły, to tyle lat by nam to zajęło. I marzy, marzą nam się takie projekty również w powiązaniu z gminami i, i powiatami. I tutaj jeszcze raz te słowa podziękowania w kierunku pana marszałka Łużniaka, bo on y, był praktycznie prawie od zawsze przy tym projekcie, że mimo że szkolnictwo zawodowe, którym zawiaduje marszałek, to jest jeden procent, to w przypadku tej części miękkiej powiaty w ogóle nie musiały wnosić swojego wkładu, natomiast w tej części twardej, gdzie były te pomoce naukowe, to podzieliliśmy się siedemdziesiąt procent Unia, piętnaście procent marszałek, piętnaście procent powiaty, które w tym projekcie uczestniczyły. Ale to nie tylko oświata, to również służba zdrowia, to również drogi. Tutaj z drogami, o tym będzie mówił pan marszałek albo pan lub pani. Te, te wiadomości nie są tak optymistyczne, jeżeli chodzi o drogi lokalne, ponieważ no, niestety jako samorządowcy musimy o tym powiedzieć i, i o tym mówimy i na Komitecie Monitorującym, ale również mówimy o tym na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, że drogi lokalne nie są priorytetem dla Unii w tym okresie programowania. Na jednym ze spotkań nawet padło stwierdzenie takie, że są antypriorytetem.
I, i też no, jest próba zmiany tego, ale myślę, że jest, jest, będzie to bardzo trudne, bo jeżeli nawet popatrzymy na nasz powiat, mamy autostrady, mamy niezłe drogi wojewódzkie, a niektóre odcinki bardzo dobre, powiatowe też w miarę, chociaż nie wszystkie i, i tę świadomość również mamy, ale do tych dróg wojewódzkich i krajowych przecież trzeba, trzeba dojechać. No, będziemy mieli szkielet tych głównych dróg, ale, ale będzie gorzej z drogami lokalnymi, tym bardziej, że tak naprawdę województwo dolnośląskie jest bazą surowcową do budowy dróg w całym kraju, a więc te dziesiątki czy setki tysięcy ton kruszywa trzeba wywieźć przez drogi właśnie lokalne, przez gminne, powiatowe, dowieźć w różne rejony kraju. Następuje degradacja tych dróg, ale to również te części miękkie dla... Nie, to mówimy o R P O, ale to również spore pieniądze dla przedsiębiorców, dla małych i średnich firm i po prostu z tego trzeba skorzystać. Dlatego dziękuję za uczestnictwo i liczę na udział w dyskusji, bo Państwo z Urzędu Marszałkowskiego, pan marszałek to pilnie notują to, a później na pewno i samorządy, ale myślę, że będzie również wiele instytucji i przedsiębiorców, którzy z tego, z tych ogromnych środków, jakie Polsce przypadły w tym okresie programowania, skorzystają. Proszę bardzo.